Myślę sobie, że ta zima kiedyś musi minąć. Coś mówi mi, że jeszcze wszystko będzie.
Żywiec. Chce się ży.
Mrs. Hardmaid prezentuje.
Tego smaku nie ma pół światu.
Mrs. Hardmaid wie co dobre.
Każdemu może się zdarzyć. Wybierz pakiet OC i AC Warty w dobrej cenie, a wraz z nim najlepszą likwidację szkód. Kup na warta.pl, u agenta lub przez telefon. Warto dobrze się ubezpieczyć.
Czego się nie spodziewałem po mojej pierwszej pracy? Jego się nie spodziewałem, że spotkam tu tego typa.
Kiedy się zatrudniłem, w sensie to mnie zatrudniono, to Miki przedstawił mi Wieśka.
Przedstawię ci Wieśka.
Cześć, Wiesiek.
Piotrek. No witamy, poznaj Wiesia Wieśmaczka.
Pewni swego. Wszystko robią po swojemu. Wybierają pożyczkę, którą spłacają kiedy i w jaki sposób chcą.
No właśnie.
Mogę dopasować ratę do siebie.
Dzięki temu urządzają swój świat tak, jak chcą.
Weź pożyczkę w Alior Banku i spłacaj ją elastycznie.
Rzeczywista roczna stopa oprocentowania 9,38%. Alior Bank.
Kiedy wlatuje tropikalny klimat, rozwiń skrzydła. Pokaż pazur. Captain Jack, rozwiń skrzydła imprezy.
Te auta mają swój styl.
Wnętrze ciekawe, nie?
O, już mi się podoba.
Ile trzeba zapłacić?
180. Dawaj, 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 dawaj.
Nowe odcinki. Zawodowi handlarze. Jutro o 13:45 w TVN Turbo.
Uważaj. Możesz dać się zmanipulować na przykład przez sensacyjny nagłówek, emocjonalny język artykułu, filmik zrobiony sztuczną inteligencją, wypowiedź pseudoeksperta albo słowa wyrwane z kontekstu. Ale nie musisz narażać na to innych. Nie bądź internetowym trollem. Sprawdź informację, zanim przekażesz ją dalej.
Sponsorem programu jest Alior Bank. Bank z usługami dla firm.
Sponsorem programu jest właściciel portalu ogłoszeniowego www.nieruchomościonline.pl.
Zakład karny to teren, na który nikt nie może wejść ani z niego wyjść bez pozwolenia. Zatem mało kto wie, jak w rzeczywistości wygląda życie za jego murami.